Zapraszam dzisiaj do KFC, sprawdzimy unikatowy kubełek na 2022 rok, dostępny od 31 grudnia do 2 stycznia. Kubełek 2022. Poproszę ten specjalny kubełek na 2022 rok. To jest prawdziwy, potężny, noworoczny kubełek. 20 stripsów i 22 hot wingsy, a dodatkowo dwa potężne kubełki frytek. Robi wrażenie. I tak wypchanych kubełków życzę Wam przez cały 2022 rok. Czas na degustację. Za noworoczny kubełek zapłaciliśmy 89 zł i 99 groszy. Dodatkowe 3 sosy oraz dwie Pepsi 850 ml powiększyły tą cenę do ponad 100 zł. Kubełek mega syty, porcja zdecydowanie na 3-4 osoby. Co do smaku skrzydełek i wingsów w tym konkretnym KFC, rzeczywiście są dużo lepiej doprawione niż zazwyczaj. Serdecznie polecam ten lokal. A wy co sądzicie o tym kubełku? Zjedlibyście takiego ze znajomymi? Dajcie znać mi koniecznie w komentarzu.